Czasem oglądamy się na innych, których uważamy za lepszych, mądrzejszych, bardziej świętych od siebie. No przecież są ludzie, którzy na pewno lepiej ode mnie się modlą. Są ludzie, którzy lepiej, skuteczniej głoszą Słowo Boże. Są ludzie, którzy piękniej śpiewają. Ode mnie to już na pewno. Są ludzie bardziej operatywni w sprawach charytatywnych. No więc skoro inni są lepsi ode mnie, no to, to może, to może ja mogę się z tego zwolnić. Może ja nie muszę się modlić, nie muszę śpiewać, nie muszę głosić, nie muszę pomagać, bo, bo są lepsi ode mnie. Nieprawda. W psalmie jest mowa: śpiewajcie Panu pieśń nową. Na pewno było wiele starych, tradycyjnych pieśni śpiewanych przez Żydów, ale psalmista mówi: owszem, są stare pieśni, ale wy śpiewajcie Panu pieśń nową. Na pewno było wielu ludzi świętych, ale psalmista mówi: głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Właśnie. Ważne jest to, że choć jest wiele innych osób, to ja też mam oddawać chwałę Bogu, mam Jego chwałę głosić. Kto ma się modlić? Ja. Kto ma głosić Słowo Boże? Ja. Kto ma dawać świadectwo? Ja. Kto ma pomagać potrzebującym? Ja. Amen.